Dzień dobry Państwu. Jest na linii telefonicznej Włodzimierz Knurowski, rolnik z miejscowości Iwkowa, który dręczony jest przez swoich sąsiadów, przez mafię prawną, przez czynniki rządowe, przez czynniki tak zwane religijne, kościelne. Włodzimierz, znowu masz sprawę w sądzie. Powiedz mi, kiedy ona jest, w jakich godzinach, a może ktoś pójdzie i będzie cię wspierał. Do czego dotyczy ta sprawa?
Rodacy, pozdrawiam was wszystkich w kraju i za granicą. Moje nazwisko Włodzimierz Knurowski, rolnik, który jedyny wjechał przed Sejm ciągnikiem 6 marca 2013 roku. Tam protestowałem 136 dni. Nie dało nic. Nie dały reportaże u pani Jaworowicz. Można wejść na archiwum sprawy dla reportera, wklepać moje nazwisko, zobaczycie. 17 sierpnia tego roku mam trzy sprawy w sądzie rejonowym w Brzesku przy ulicy Kościuszki. O 8:55 mam wyrok zamiany kary na areszt, bo nie jestem w stanie zapłacić kary 800 zł, kary porządkowej, gdzie otrzymałem na sprawie 2W 93/20, gdzie sędzia, pani Waraziak, przyznała mi kwotę 400 zł w sprawie, że źle zaparkowałem samochód na swoim polu, na swoim działce i że sąsiedzi nie mogli przejechać. Sąsiedzi mają inną drogę. Jak ja im zastawiam, jeżdżą tamtą drogą. Przez moją działkę zrobili bezprawnie. Gdy mnie nie było 10 lat tutaj na gospodarstwie, położyli beton bezprawnie, bez mojej wiedzy i żadne czynniki nie mogą tego ruszyć, ponieważ całego prezesa tego kawałka albo prezes, szef ma szwagra sędzią. Jest sędzią w Sądzie Okręgowym w Nowym Sączu, to jest Bogdan Kijak, który kiedyś powiedział do mojego kolegi: dla mnie wystarczy tylko telefon do sądu, a sędziowie zrobią, co ja będę chciał, bo to są moi koledzy. I tak, proszę Państwa, gdy zwróciłem uwagę sędzinie, że przecież to jest moja prywatna własność. Tam nie ma nikt prawa wjechać ani wejść. To mi dała 800 zł kary.
No, odwoływałem się, nie myślcie, odwoływałem się do tego wszystkiego, ale układ sił jest niesamowity nam. Sprawa, którą prowadził posterunek, bo na tej drodze zostałem napadnięty w kominiarce przez obecnego policjanta, który pracuje w Krakowie, syna sąsiada. Siedziałem w samochodzie, rozmawiałem z kolegą, doleciał z wyskoku, z buta, strzelił w samochód. Później, gdy ja wyskoczyłem ze samochodu, z buta kopnął mnie w pierś. Zabrało mnie później pogotowie. Mam obdukcję lekarską i co się dzieje, wam powiem, proszę Państwa. Dostaję z Komendy Powiatowej Policji w Brzesku pismo z 16.05.2002 roku, że na podstawie artykułu 54 paragraf 2 Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenie zawiadamiam pokrzywdzonego, że przeprowadzone czynności wyjaśniające nie dostarczyły podstaw do skierowania wniosku o ukaranie do Sądu Rejonowego w sprawie zaistniałego w dniu 15 maja 2001 rok w Piwkowej umyślnego uszkodzenia mienia pojazdu marki Fiat Punto o numerze KBR 8UR5, w wyniku czego powstały straty wartości nieprzekraczającej 500 zł. Dlaczego podkreślam to? Wtedy ten facet, policjant, wyrwał mi łopatę, uderzył mi, wzięło mnie pogotowie, mam obdukcję lekarską wydaną przez biegłego, kartę informacyjną przez pogotowie i o dziwo szkody, gdzie rozbili mi szybę w samochodzie z tyłu, cały tył samochodu poczaskany był od kamieni, bo później rzucali kamieniami, nie przekracza 500 zł. Ale proszę Państwa, co się dzieje? Mam napad 17 grudnia 2002 roku przez innego sąsiada. Siedzę w samochodzie, nadjeżdżą, ja chcę wyjść ze samochodu, nie do mi wyjść, trzasko drzwiami w moje nogi, wyjmuję laskę, bo o swoich siłach bez podparcia nie wyjdę ze samochodu, wyrywa mi laskę, Ja krzyczę, że mam napad, jakbym wystawił głowę z samochodu, ten mnie ładuje laską przez głowę, bierze laskę, kradnie to laskę moją, rzekomo dzwoni na policję, że jemu rozbił lusterko o wartości 200 zł. I ja mam sprawę z tego tytułu w Limanowej. Sygnatura akt 2W 313/22. Dostałem wyrok nakazowy, od którego zrobiłem odwołanie, bo nieprawdą jest, ja mu tego lusterka nie rozbiłem, rozbił to celowo, żeby nie odpowiadał za napad. Też mam obdukcję lekarską i wszystko, ale tych spraw się nie poruszył. Policja nie poruszyła, ani w Brzesku, ani w Czchowie. W Czchowie robiłem pikietę przez 2 dni. Na początku maja przed posterunkiem policji. Nic to nie daje, proszę Państwa. Nie wiem. Jest to, dla mnie to jest szok. Ja walczyłem, proszę Państwa, o prawdziwą demokrację. W stanie wojennym miałem dom obstawiony. Nie poszedłem, nie byłem interwenowany tylko z tego powodu, że był chory ojciec i ja miał krowy i zwierzęta na gospodarstwie, bo sam byłem z tatą. Dlatego mnie nie wzięli, bo by musieli dać zastępstwo, opiekę tatowi, bo był poważnie już chory, zmarł w 81 roku, proszę Państwa, no i musieliby napasać krowy. Teraz powiedziałem im w sądzie, że ja nie zapłacę, bo nie mam za co. Po pierwsze, nie jestem winien w żadnej tej sprawie. I powiem Państwu, że więcej demokracji jest w Chinach. Jak nie wierzycie, oglądnijcie taki filmik na internecie, jak jeszcze jest, dom na autostradzie w Chinach. Oglądałem ten filmik. Facet nie sprzedał ziemi pod autostradę, więc zostawili mu dom, autostradę ominęli dom, a do domu zrobili mu dojazd. Pytam się, kto odpowiada i kto reprezentuje własność prywatną. Przecież własność prywatną to rzecz święta. I tutaj ani policja z Czchowa, tam w Czchowie, to nawet był taki na mojej stronie internetowej www.knurowskicba.pl list do Tuska. Opisywałem całą sytuację. Tak przysyłają mi, że sprawę umorzono, bo nie znaleziono zwierzęcia, które mi wyskakiwał na drogę. Ja wtedy wpadłem w panikę i lekko przykręciłem się, przehamowałem, poszedłem w poślizg, Bo droga była w ogóle nic nie posypana. Za tą drogę odpowiada spółka byłego prezydenta Komorowskiego i takiego drugiego faceta z Porąbki Iwkowskiej. Była istna szklanka. Prosty odcinek, którym setki razy jeździłem. I tam nie powinien się ten wypadek zdarzyć. Proszę Państwa, następna sprawa, co mnie szokuje, to jest 29 kwiecień 2002 rok. Umarzają śledztwo policja, Komenda Powiatowa Policji w Brzesku. I tutaj przeprowadzone czynności wyjaśniające nie dostarczyły podstaw do skierowania wniosku o ukaranie do Sądu Rejonowego w sprawie zaistniałego w dniu 29 kwietnia 2002 rok w Iwkowej na działce 222/32 spowodowania zagrożenia bezpieczeństwa innych osób poza drogą publiczną, w wyniku czego uszkodzenia uległ pojazd marki Fiat Punto o numerze KLIP 396. Brak jest danych dostatecznie uzasadniających podejrzenie popełnienia czynu. Proszę Państwa, na tym samym odcinku, gdzie nie ma przyjazdu, nie ma drogi, stoję samochodem. Jedzie ciągnikiem sąsiad z pola. Ja mu mówię: Staszek, tu nie masz drogi, ja cię nie przepuszczę. Zamknąłem samochód, odszedłem jakieś dosłownie ponad 20 metrów, bo wszedł do domu, a on siłą, ciągnikiem wjechał mi, uszkodził przód. Rzeczoznawca to wycenił na 2600 zł. Proszę Państwa, rozbił lampę, przedni chłodnik felga zdjęto, proszę Państwa. No i policja umarza. I co jeszcze? Ja wzywam policję, mówię tak: Staszek, nie odjeżdżaj, bo ja wzywam policję. Był pijany. Uciekł. Uciekł z miejsca wypadku, proszę Państwa. Gdy dwie policjantki przyjechały z Brzeska, jedna poszła do jego domu, stwierdziła rodzina jego, że jego nie ma. No nie było go, bo był pijany, więc uciekł, żeby nie wykazać, że jest pijany. Proszę Państwa, policja to umarza. I ja mam sam wnosić zgodnie z treścią artykułu 27, paragraf 1 i 2, pokrzywdzonemu przysługuje prawo do samodzielnego wniesienia wniosku o ukaranie jako oskarżycielowi posiłkowemu. I on się pytał, Czy człowiek, jak uciekł z miejsca kolizji, bo gdyby był ranny, to by był wypadek, nie jest ścigany przez policję? Proszę Państwa, nie mam już sił. Mam 69 lat, wychowywałem, jak ktoś śledził, moje życie śledził. Miałem 7 powodzi. Za wszystkie te powodzie odpowiadał Carlsberg Okocim. Z Brzeska, bo tam dzierżawiłem furę. A Carlsberg był zobowiązany do utrzymania 3 kilometrów powyżej ujęcia wody Uszwicy. Wszystko. Komornik kradnie 16 tuczników i jednego konia. Przegrywu. Prowadzi sędzia z Sądu Okręgowego w Nowym Sączu. Wszędzie. Po prostu teraz sędziowie, żeby podkreślić swoją siłę, oskarżają mnie, że ich szkaluję, żem napisał mafio oddaj ziemię i ujawniłem nazwiska. Wyznaczono mi sąd rejonowy w Bochni. Mają mi dać adwokata z urzędu. Proszę Państwa, gdyby była jakaś kancelaria, chciałbym, żeby się zajęła tymi sprawami wszystkimi, bo jestem szykanowany w tym kraju, ani żaden rząd od rządu Buzka nie pomógł mi nic. Gdyby to byli polskie rządy, Polacy prawdziwi, proszę Państwa, to ja bym wszystkie sprawy wygrał, a nawet rząd by się za mną ujął. Jest to list otwarty do Tuska też, napisany, wykazane wszystkie sprawy, całość spraw. Nikt do tego czasu się tym nie zainteresował. Nie wiem, co robić, proszę Państwa. Dajcie komentarze, czy mam uciekać z tego kraju, tylko gdzie? Chyba do Chin, bo tam jest więcej demokracji jak u nas w Polsce. Tu rządzą nie Polacy, a proszę Państwa, jest takie stwierdzenie, że jest spisany na zagładę to, co się robi. Sprawę znał bardzo dobrze, znał Kwaśniewski, Komorowski, Duda, z którym się spotkał w Nowym Sączu. Przed Komorowskim, przed Belwederem protestowałem. Przed Kwaśniewskim przykułem się do latarni, łańcuchem grubym. Dwóch borowcy mnie rozkuli, dwóch borowców pociąłem żyletką, krew się lała. Nic mi nie zrobili. Proszę Państwa, i nikt mi nie chce pomóc. Rodacy, pomóżcie mi. Pomóżcie mi, żebym przetrwał ten najcięższy okres.
Pójdę siedzieć, bo nie mam z czego zapłacić. Zlicytowali mi część gospodarki, dom i gospodarstwo całe to jest w ruinie. Zrobili zamach na mnie przed Warszawą. Nagranie potwierdzające zamach przez wypadek. Obejrzyjcie sobie, Knurowski w kajdankach, bo mnie chcą zrobić psychicznie chory. Ja nie jestem chory. Ja walczę o słuszną sprawę. Sprawę Polski. Żeby pokazać, jak obcy rządzący tutaj niszczą kraj, dewastują kraj. A największe zło to jest sprowadzenie okupanta zza oceanu. Dziękuję wam wszystkim, pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.
Dziękuję, Włodzimierz, za to, co mówisz, bo to jest bardzo ważne. I zwracam się do Państwa z prośbą, jeżeli ktoś jest w stanie, szczególnie do prawników, pomóc panu Włodzimierzowi Knurowskiemu, to trzeba mu pomóc. No, człowiek stary, słaby i otoczony tylko wrogami. Szczególnie się zwracam do Ordo Iuris, wybitnie katolicka organizacja prawników. Pomóżcie człowiekowi. Przecież to jest Włodzimierz Knurowski, odwrotnie niż ja, jest ultrakatolikiem. I no więc wy jako ultrakatolicy pomóżcie temu człowiekowi. Poczujcie wezwanie wspólnoty religijnej. Okażcie to sumienie, okażcie to zrozumienie, o którym tyle, tyle mówicie. No to tyle, proszę Państwa. Włodzimierz, dziękuję Ci pięknie za to, co żeś powiedział. I
Ja dziękuję, pozdrawiam wszystkich w kraju i za granicą, tradycyjnymi słowami. Szczęść wam Boże.
no cześć, Włodku. Państwa proszę też o danie łapek w górę, jeżeli to jest ważne, to co poruszył Włodzimierz, lub łapek w dół, jeżeli uważacie, że to jest nieważne. No i takie jakieś krótkie, krótkie słowo, ważne albo nieważne, i wtedy ja będę, ci wszyscy Państwo, którzy zrobicie coś takiego i zasubskrybujecie mój kanał, ja z wdzięczności dla Państwa zrobię to samo.
Też, tylko będzie dla mnie ułatwieniem właśnie to, że jeżeli wpiszecie choć jedno słowo tak lub nie, to wtedy łatwiej mi będzie zasubskrybować wasz kanał. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia. Wszystkiego najlepszego.